Granica amerykańsko-kanadyjska jest zamknięta od sześciu tygodni.
Well, this is it. I'm pulling up to customs right now.
Dojeżdżam do stanowiska celnego. Rick musi przekonać urzędników, że jest kluczowym pracownikiem.
I'm gonna put this GoPro on the floor. I don't wanna mess with anything.
Odłóż kamerę, nie chcę ryzykować.
How you doing?
Good. How you doing, sir?
Yeah, you can turn the engine off for me.
Dzień dobry, proszę wyłączyć silnik.
Sure.
What's the purpose of this trip?
Cel wizyty?
Uh, I own a mining company based out of B C, uh, operating in the Yukon Territory, so I'm going to start it up.
Mam firmę wydobywczą i pracuję w Yukonie.
You have a work permit?
Pozwolenie na pracę?
I do, sir, yes.
Tak, proszę.
All right. You own a mine,
Jest pan właścicielem?
Yes.
and you're instrumental to the mine.
Jest pan kluczowym pracownikiem?
Yes.
Tak.
Not something you can.
Praca zdalna?
No.
Nie.
Okay. Our job is to basically see if somebody is essential
Oceniamy rolę pracowników. Kto
Yes, sir.
or non-essential.
kieruje firmą?
What would happen if you weren't here today to get your company back in order? Like who's like who's in charge of it right now?
Okay. Well,
Like who's overlooking it?
that's it. There's nobody overlooking it right now.
Nikt. Muszę zorganizować pracę.
I have to get there to open it up and get my people working.
Okay. So do you have your address in Canada?
Proszę podać adres w Kanadzie.
Uh, where I'm gonna quarantine? That I can give you, yes, sir.
Kwarantanny mam w mailu.
Uh, right here in an email.
Okay. You're good to go.
Może pan jechać.
Yes, sir. Thank you.
Dziękuję.
Well, if you made it through, I guess I'm gonna make it.
Jemu się udało, to i mnie się uda.
I mean, we're across the border, man.
Przekroczyliśmy granicę.
Cruzy, you got a copy?
Słyszysz mnie? Tak. Jedziemy do Kino. Rick i Chris wjechali do Kanady.
Yeah, I think basically what happened in that uh, border crossing is they'd never seen two hunks uh, as handsome as us, and they were just said, yeah, go on, go on through.
Nie widzieli jeszcze takich przystojniaków, dlatego nas wpuścili.
Uh, clearly, you are correct. I mean, there's no other explanation on why we breezed on through like that.
Też nie widzę innego wytłumaczenia.
Were you as nervous as I was? 'Cause I was fixed.
Denerwowałeś się? Bo ja tak.
Uh, yes, I do say.
O tak. Od celu Kino City dzieli ich tysiąc sześćset kilometrów. Zamierzają wykorzystać doskonałe warunki do wydobycia.
I mean, I can't tell you how nervous I was. That was the one thing holding us back, and we just made it, and uh, that's it.
Nie umiem opisać, jak się denerwowałem. Od tego zależały losy całego sezonu.
We're gonna have a mining season. That's all that matters.